Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś mam przyjemność opowiedzieć o niezwykłym cudzie natury, które jest według mnie jednym z najpiękniejszych miejsc na świecie. Mowa o jeziorze Tanganika, które widokiem bez wątpienia zapiera dech w piersiach. Jest to niezwykłe i tajemnicze miejsce, które kryje za sobą wiele ciekawostek i historii. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym prosić o łapkę w górę i subskrypcję kanału, co pozwoli na dalszy jego rozwój. Z góry dziękuję. Najważniejszymi źródłami do materiału jest artykuł na stronie dino animals kropka p l pod tytułem Tanganika – najdłuższe słodkowodne jezioro. Drugim źródłem jest Wikipedia. Jezioro Tanganika położone jest we wschodniej części Afryki. Zaliczane jest do wielkich jezior afrykańskich, razem z jeziorami Wiktorii, Alberta, Edwarda i Kiwu. Jezioro znajduje się w strefie ryftu wschodnioafrykańskiego, w Wielkim Rowie Zachodnim, na terytorium Zambii, Demokratycznej Republiki Konga, Burundi i Tanzanii. Jezioro zajmuje ogromną powierzchnię trzydziestu czterech i czterech dziesiątych tysięcy kilometra kwadratowego. Jest najdłuższym słodkowodnym jeziorem świata. Ma długość sześciuset siedemdziesięciu kilometrów. Dla porównania jest to mniej więcej odległość, jaka dzieli Szczecin i Rzeszów w linii prostej. Tanganika jest również najgłębszym jeziorem w Afryce. Średnia głębokość wynosi pięćset siedemdziesiąt metrów, zaś maksymalna osiąga tysiąc czterysta trzydzieści pięć metrów. Na świecie głębszym jeziorem jest tylko jezioro Bajkał, o którym film znajduje się już na moim kanale. Link umieszczę w opisie. Jezioro Tanganika położone jest na wysokości siedemset siedemdziesięciu trzech metrów nad poziomem morza. Rejon ten znajduje się w tak zwanym Wielkim Rowie Zachodnim, jednym z wielkich rowów afrykańskich. Jest to gigantyczna zapadlina powstała na skutek ruchów tektonicznych. Formowanie się środkowej części jeziora Tanganika rozpoczęło się od dwunastu do dziewięciu milionów lat temu, a północnej od siedmiu do ośmiu milionów lat temu. Jezioro Tanganika należy do dorzecza rzeki Kongo. Połączenie stanowi rzeka Lukaga. Przy niskim poziomie wody w jeziorze przepływ do Lukagi ustaje i Tanganika staje się jeziorem bezodpływowym. Jezioro otoczone jest wysokimi górami, miejscami dochodzącymi do brzegów jeziora. W takich miejscach brzegi są skaliste, często bardzo strome. Szerokość jeziora waha się od dwudziestu do osiemdziesięciu kilometrów. Temperatura wody przy powierzchni utrzymuje się w granicach dwudziestu czterech do dwudziestu dziewięciu stopni Celsjusza. W rejonie Tanganiki klimat jest tropikalny. Występuje tu pora deszczowa między listopadem a kwietniem i pora sucha. W porze deszczowej wilgotność powietrza sięga osiemdziesięciu procent.
Tanganika posiada bogatą faunę, krokodyle, hipopotamy i wiele gatunków ptactwa wodnego. Jezioro znane jest z wielu gatunków ryb, ponad dwieście gatunków. Gatunki endemiczne jeziora powstały w efekcie długotrwałej izolacji zbiornika. Nastąpiła w nim szybka radiacja adaptacyjna pielęgnic. Znaczenie konsumpcyjne ma około sześćdziesięciu gatunków ryb. Eksperci O N Z w połowie lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku ocenili możliwości połowowe w jeziorze na około dwa miliony ton rocznie. Jak określono wiek jeziora? Pomogły odnalezione kilkanaście lat temu osady znajdujące się na dnie Tanganiki. Wiek najstarszych osadów szacuje się na ponad dwanaście milionów lat. Tak więc Tanganika należy do najstarszych jezior świata. Pierwsze organizmy żywe pojawiły się w Tanganice dzięki rzece Kongo. Organizmy pochodziły z jej systemu rzecznego. Na jeziorze znajduje się kilka wysp, a oto najważniejsze. Wyspa Kawala, wyspy Mamba, Kejenda, wyspa Milima oraz Columba Island. Najważniejszą wyspą jest wyspa Kawala, która ma sześć kilometrów długości i około kilometra szerokości. Żeby podziwiać jezioro w pełnej krasie, najlepiej wybrać się na przejażdżkę samochodem terenowym po okolicznych sawannach w pobliżu Tanganiki. Takie przejażdżki są organizowane. Istnieje również możliwość nurkowania i podziwiania na własne oczy głębin jeziora. Te malownicze miejsce na pewno kryje za sobą jeszcze wiele różnych ciekawostek i tajemnic. Jeśli znacie jakieś fascynujące informacje na temat Tanganiki, napiszcie to w komentarzu. Chętnie zapoznam się z waszymi opiniami na temat tego cudu natury. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne filmy. Pozdrawiam i do usłyszenia!